Halo, halo, Ewa Gonia, dietetyk. Witam Was serdecznie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, jeśli treści, które tutaj publikuję, Wam się podobają.
A ja dzisiaj też będę o ciepłych tematach, czyli o stanie zapalnym. Oczywiście z żywieniowego punktu widzenia. Powiem tak, stan zapalny może być ostry albo przewlekły i ten ostry, nie o tym będę mówiła, bo z tym sobie medycyna dobrze radzi i jakoś my go rozumiemy, bo boli, bo szybko, bo trzeba zaleczyć. Natomiast nie radzimy sobie, nie identyfikujemy i w ogóle zupełnie nie traktujemy serio przewlekłego stanu zapalnego, który jest wspólnym mianownikiem wszystkich chorób, również nowotworów, również chorób o podłożu wynikającym z autoagresji, z insulinooporność, RZS, choroby tarczycy, otyłość, tak? No, mogłam tak wymieniać choroby układu krążenia, wszystkie te jednostki chorobowe mają wspólny mianownik, który się nazywa przewlekły stan zapalny. Ten przewlekły stan zapalny, on bardzo często jest taki podprogowy, czyli my nie wiemy, że ten stan zapalny nam towarzyszy. Na przykład u osób chorujących na depresję diagnozuje się podniesiony poziom odpowiedzi układu odpornościowego, ale również podniesiony poziom cytokin prozapalnych. No i trochę się uczepię tych cytokin prozapalnych, jeśli pozwolicie, dlatego że no moja praca na tym polega, żeby pomóc, tak? Bo wiele osób mówi, a tam dobrze, no, ja nie muszę być piękna, akceptuję swoje ciało, moja tkanka, to, że jestem otyła, to taka moja uroda, ja to mam po babci, po dziadku. I jasne, że tak, najważniejsze, bo byłabym hipokrytką, gdybym powiedziała, że kult ciała mi się podoba. Nie, nie podoba mi się <laughs> bardzo. I to już jest jakby temat na inny filmik, tak? Jak bardzo przesadzamy, jak stajemy się bardzo tacy restrykcyjni, nagle wszyscy stali się bardzo fit, odżywiają się bardzo zdrowo. No, gdzieś tutaj w tym szaleństwie nie ma metody. To jest bardzo, bardzo zła sytuacja w tej chwili, na którą jeszcze nakładają się oprócz właśnie tych zachowań, w mojej ocenie złych takich, nakładają się jeszcze zachowania związane z aspektami społecznymi, tak? Rozluźnienie kontaktów, przyjaciele na fanpage'u, a jak zaczynamy mieć problem, tak naprawdę nie ma z kim pogadać, bo nie ma przyjaciół, nie ma relacji, więc Ale to może przy innej okazji. Ja wracam do cytokin <laughs> prozapalnych i do tego, że nie bagatelizowałabym jednak poziomu tkanki tłuszczowej, a właściwie nie bagatelizowałabym jej nadmiaru. Dlatego ja już to kiedyś mówiłam, że tkanka tłuszczowa, ona jest metabolicznie czynna. Naprawdę zapamiętajmy to sobie. Jest metabolicznie czynna. I jej nadmiar będzie powodował zaburzenia gospodarki hormonalnej, a wiemy, że jak się hormony nastąpi destabilizacja, to nasze życie potrafi być okropne, ale równocześnie w tkance tłuszczowej, w jej nadmiarze będą produkowały się cytokiny prozapalne, te same, które na przykład diagnozuje się w przypadku depresji. To, że otyłość jest matką innych chorób, to ja będę powtarzała, bo tak jest, tak? Badania naukowe jednoznacznie wskazują również, że stan zapalny, który poprzez cytokiny prozapalne dywersyfikuje się po prostu po całym naszym organizmie, odpowiada za nasz zły stan zdrowia. Jak on się dywersyfikuje? Otóż prosto, w tej tkance tłuszczowej powstają cytokiny prozapalne i one przez układ krwionośny sobie wędrują po całym naszym organizmie, bardzo mocno go, że tak powiem, rozpalając, tak? Powodując stany zapalne, no, które nie zawsze dają od razu jakby efekty. Na pewno znacie taką jednostkę chorobową jak RZS, reumatoidalne zapalenie stawów, i ostatnie badania wskazują na to, że znowu tutaj jest jakby to potwierdzenie, tak? Geneza zaczyna się od stanu zapalnego i ten stan zapalny wcale nie dotyczy jakby stawów i chrząstki, a rozpoczyna się bardzo często na przykład w błonie śluzowej jamy ustnej i stamtąd przez układ jakby krwionośny ten stan zapalny przenoszony jest do stawów i tam zaczyna się kłopot. Tych badań jest bardzo dużo i oczywiście one wszystkie, ja mówię o tych, które zostały jednoznacznie potwierdzone, natomiast tak wprost wszystko nie jest wyjaśnione, tak? Są bardzo skomplikowane procedury. I powiedziałabym jeszcze jedną rzecz, że ten stan zapalny, taki trudny do zidentyfikowania, on oczywiście stale pobudza nasz układ odpornościowy. I ten układ odpornościowy, stale pobudzany, układ immunologiczny, on wcześniej czy później wariuje albo przestaje sobie radzić. I stąd zaczynają się kłopoty i bardzo poważne choroby. Ja oczywiście wymieniłam wśród tych chorób również nowotwory, bo geneza jest bardzo jakby jest wspólna.
Nie chciałabym też powiedzieć, zawsze mówię moim pacjentom, że fajnie jest, jak przyjdą do mnie na pierwszą wizytę, która trwa jednak dość długo, z wynikami badań, ale nie chciałabym, żeby istniało takie poczucie, że leczone są wyniki, bo <laughs> wynikom należy się przyjrzeć, rzecz jasna, ale jest potrzebny obraz człowieka, czyli ten wywiad żywieniowy, ta rozmowa o tym, jak śpimy, jak funkcjonujemy, czy są jakieś dodatkowe stresory, co się wydarzyło w życiu, na co, jak reagujemy, czy jesteśmy introwertykami, czy raczej w tą drugą stronę. To wszystko ma ogromne znaczenie, bo cóż z tego, że ja w wynikach zobaczę na przykład wysoki cholesterol, jeśli nie dopytam się, w jakim punkcie aktualnie, że tak powiem, znajduje się mój pacjent, bo on może mieć jakąś traumę, tak? Może ma pracę do bani, tak? Albo no, dzieje się coś, co powoduje stres w jego życiu i wtedy ten cholesterol będzie wędrował do góry. No i raczej należałoby przyjąć inne niż zapisanie leków środki wsparciowe. Wsparcie, no byłabym hipokrytką, gdybym powiedziała również, że dietą można wszystko, bo nie można. Wiem to najlepiej, dlatego że sama bardzo mocno pracuję no, nad tymi wszystkimi potencjalnie stresogennymi czynnikami, tak? No bo trzeba jeść racjonalnie, to na pewno, ale trzeba mieć też przyjemności. Trzeba mieć przyjaciół, trzeba się wysypiać, trzeba próbować walczyć z tym, co jest stresem. Trzeba mieć czas, żeby popatrzeć na zielone, żeby pogadać z dzieckiem. No, trzeba pracować nad tym, żeby pozytywnie myśleć. No, jesteśmy jednak takim bardzo złożonym organizmem i bez takiej próby na wielu płaszczyznach, nie tylko żywieniowej, na wielu płaszczyznach próba przywrócenia tej równowagi, homeostazy, co bezustannie czyni nasz organizm, bo on jak wyczuje właśnie, że coś złego się dzieje, no to zaczyna się interakcja, tak? Czyli pobudza się ten system odpornościowy i organizm próbuje doprowadzić nas znowu do tej równowagi, do homeostazy, ale on sobie nie poradzi. Nie poradzi sobie wtedy, kiedy nie będziemy pomagać. Nie będziemy starali się być aktywni ruchowo, nie będziemy starali się eliminować stresy, na które mamy wpływ, nie będziemy starali się myśleć pozytywnie i jeśli nie będziemy próbowali jeść racjonalnie. No to tyle w ten ciepły, słoneczny dzień. Mam nadzieję, że zapamiętacie, że cytokiny prozapalne, wolne rodniki, one również powstają wskutek nadmiaru tkanki tłuszczowej. Cytokiny prozapalne swój dom, home sweet home mają w nadmiarze tkanki tłuszczowej. I lepiej jest o to zawalczyć wtedy, kiedy mamy jeszcze na to nasze zdrowie wpływ. Jeśli film Wam się podobał, to lajkujcie, czekam na oczywiście jakieś podpowiedzi. No i to tyle. Bardzo mi było miło. Pozdrawiam. Zapraszam oczywiście do konsultacji.